Buongiorno, muchas gracias, senioritas. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zestaw sylwestrowy Fall in Love C A dwadzieścia trzy zero sześć. Zestaw jest skierowany do sieci hipermarketów Tesco, więc jak macie szczęście, to możecie takie coś dorwać. Ceny niestety nie znam. N E C sto czternaście przecinek jeden, czyli wow! I co tu mamy? Mamy sporo rakiet, motylki i petardy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć dużych rakiet, cztery małe, jeden przyklejony motyl, e, garstka paździochów i dwie paczki takich dość mało apetycznych e, petard. Zobaczcie sobie, tak to mniej więcej wygląda. Nie będę unboxingował tego cudeńka. Rozpakujemy sobie go na polu bitewnym, bo szkoda czasu, a wiadomo, jest teraz okres przedsylwestrowy i każda minuta jest warta, więc zapraszam Was do oglądania. Dobra, Kazimierzu, odpalaj! Nie chcę wam brzydko mówić, ale między zestawem ekskluzyw, który widzieliście, a tym zestawem Fall in Love, e, tylko różnią się rakiety, dawaj. Co, petarda lądu nie ma? Petardy takie same, paździochy, motylki, tylko rakiety się różnią. Zobaczymy te rakiety.
Nie no, czuło... O, tato jeszcze lepiej.
W ogóle lądu nie ma?
No także... U.
No to co, to, co tu widzisz? <laughs> Dawaj, Kazik! Nie dygaj! Już?
Pali się.
Słyszę. I... Dobra, tylko iskierek nam tworzyło. To, to, to...
O, tak wielka petarda.
O kurde.
No.
Ale zwolnię.
pięć gram.
Bum.
Oj. Tylko iskierki ładnie tworzy. Powiem ci, to jest chyba szkoda materiału do wytworzenia takich petard.
Szkoda drzew.
No teraz bierzesz te cieniutkie, małe.
No to to już ląd jakiś ma.
Dobra. Ui. I...
O, to mamy cztery.
O nie, no ta, powiem ci, te lepiej walą niż... Lepiej na pewno wybuchają niż tamte paździochy. Ui. O, nie wiem. Masz tego dużego motyla? Nie, szpachla ma, to...
No, Pali się?
Dawaj. Idź odpal. Ty, a połóż go na tym plastiku, żeby w tamtą stronę poleciał. No, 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 no. Dawaj.
Tylko do wody nie wpadnij. <laughs> Tu ognisko się pali, to się wysuszysz. <laughs> Jajka by ci, kurde, schowały się do dupy. <laughs> Wow, patrz! O nie, ten, o człowieku, jak poszedł, jak Małysz na dużej skoczni. Masz te małe motylki? To odpal ze dwa małe, a reszta wiesz gdzie.
Daj mi to.
Chociaż wrzucanie do ognia to
Marnotrawstwo.
Wcale nie.
próżniowo zapakowane, człowieku.
No mówię, że są próżniowo pakowane, ty.
<laughs>
No i naj, najwyższa jakość, ty.
O, no. <laughs> Dawaj, ale zimno. Dawaj. O. Kazik przymierka. Teraz odpalamy małego bączka.
No nie.
O, ty jak on wystrzelił! Widziałeś?
No.
Jak poleciało coś na tą stronę?
Efekt.
Oho.
A po, no właśnie.
Teraz będzie dobrze. Powinno, chyba.
Teraz się pali całe ognisko. I ta niecierpliwość. Płonie ognisko w lesie, Zdzisio flaszkę przyniesie.
Chyba się spalą.
O ty kurwa. <laughs> Ty, one coś wyrzucają w ogóle.
No, one nie kręcą się, tylko, to tylko trzy. A gdzie jest reszta?
Może jeszcze się pali.
Mi się zdaje, że się spaliły. No.
Zutylizowały się.
Utylizowały się. Dobra, mamy w ogóle jakiś rurek do tego zestawu?
No i gdzieś widziałem jakąś akcję.
Lecimy, Fall in Love. Kazik, co to oznacza Fall in Love?
No nie wiem.
Zakochać się.
Fall in Love? Fall
Fall in love.
Nie.
and of Love?
Fall in love.
No.
Czyli zatracić się w miłości dosłownie.
No.
O, no widzicie? No, dawaj, odpalaj Kazimierzu. Tylko mów jaka duża, mała.
Małe, ja mam małe.
Dobra, to najpierw Kazik odpalaj malutkie. Odpalaj, tu mamy ognisko ciepełka domowego. Trochę przygasa, ale cóż. Dawaj. Poprzedni zestaw, w poprzednim zestawie rakiety robił robotę, zobaczymy jak w tym.
O, nawet, nawet.
Nawet, nawet. Nawet Kazikowi idzie celowanie, nie?
No. W końcu.
No w końcu. Widać, że masz dziewczynę! <laughs> I to nie jest wąsik. Tak fajnie to znika. Ty, ale wichura wieje, no. Dzisiaj pogoda to jest fatalna. Kazik od nowego roku będzie można przeklinać na odcinkach.
Tak?
No. A wiesz dlaczego?
Ja jestem bardzo kulturalny.
Nie, no bo już mój kanał przejdzie ewolucję i tylko filmy będę miał dla osób dorosłych. Nie dla dzieci.
No i bardzo dobrze.
<laughs> No cóż.
Ale cię przecież dzieci oglądają, to nie będziesz miał hajsu.
Aż już mnie dzieci nie będą oglądać.
Powiem ci, te małe rakiety robią robotę. Dawaj, szpachel, teraz ty. Małe rakietki robią robotę. Uuu. Teraz kiełbaska z ogniska, kto by zjadł, przyznacie. Ty, ale w Sylwestra można sobie takie ognisko rozrobić. To jest dobra sprawa.
No.
Wziąć się jaszczura, bo on i tak jest bezrobotny. Dopiero techniki się nie nadaje. O!
Juj, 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 juj.
<laughs> Houston, mamy problem. E, słaby silnik miało. Jaszczura wziąć z Sylwestra, niech ogniska pilnuje, a my będziemy sobie strzelać obok ogniska, nie?
To on będzie pilnował Martynki.
<laughs> A potem do karakana, cześć teściuniu. <laughs>
<laughs> Te.
No, jaszczur, ona ma tylko czternaście lat.
Będzie przyjeżdżał na obiadki do teściowej.
Oho, szpachla do gaci schowaj.
No nie zamarza, tylko jakoś przerywa dziwnie.
O. Tak?
No, a tak żeś zachwalą. Ty, ale mi łeb dzisiaj coś boli cały dzień. Ui, o tak poszła. Ale na niebieskie kuleczki miała. Powiem ci, Super Power chyba poprawił swoje zestawy sylwestrowe, jeśli chodzi o rakiety.
No.
No bo jeśli chodzi o te pierdoły, to to takie...
Dla dzieci dać do ognia.
No, ale rakiety cieszą oko. Niektóre mają dobre silniki, niektóre badzieło.
Zobacz, tak wieje, że tak ściąga rakietę.
No. Wieje dość silnie dzisiaj. To my w tym zagajniku tu stoimy. To ogień jak wichruje.
Ty, a może jedną, tak?
Jak?
No tak. O.
Rzucić?
Nie, wiesz, położyć ją i powodzi.
No to tu do prezesa organizującego. Bezpieczne odpalanie.
A co to takiego?
Ładne te rakiety są, ci powiem.
Dawaj jedno, może się tak położy.
Ty, ale na tej czarnej plandece połóż. Tylko nie wpadnij do wody, ja cię proszę, Kazik. No, no, no. Bo ty już jeden pływał w tym roku.
Na wiosnę chyba.
Nie, w czerwcu, trzynastego, trzynastego, dziesiątego czerwca. Miejsce w telewizji było.
A, no tak.
Ale jakiś kij miała wykrzywiony.
Ale kaczucha.
Ja myślę, że ona tam poleciała.
<laughs> Nie, to było na tyle. Jak zestaw za... No taki sam jak tamten, tylko tu rakiety mi się zdaje, że troszeczkę lepsze były.
Ty, dwadzieścia pięć złotych dałem za to i bym kupił z takich z pięć. I do zabawy.
Do czterdziestu złotych można dać.
Katiusze z
No.
O, Katiusze, no. No ale pewnie tanio nie będzie. Znając Tesco, to pewnie cena będzie z osiem dych.
No dolicz jeszcze z pięćdziesiąt procent dla ich zarobku.
No. Więc to było na tyle. Trzymajcie się ciepło.
Hej!
Nara.